No, dzień dobry. Witam na moim kanale Zodiakalne Lwy. W miesiącu październiku, lewki, robimy sobie rozkład dla Was. Na ten miesiąc, na uczucia, na relacje. No, sprawdzamy po prostu energię dla Was. Co dla lwa? O, <laughs> na uczucia, na relacje. W październiku proszę o jasny przekaz dla Was, dla Waszej osoby. Co w uczuciach, co w energii. Proszę o jasny przekaz. Ok. I jeszcze Wasza osoba, jak się prezentuje. Energia na zewnątrz Waszej osoby. Dziękuję. Co ona ma w głowie? Ok. Co ona ma w sercu? I co w zamierzeniach względem Was? Dziękuję. No to sprawdzamy, słuchajcie, lwy. Waszą osobę. Wasza osoba. Jej energia na zewnątrz, co w głowie, co w sercu, co w zamierzeniach. I dopytamy z drugiej talii, ponieważ to jest miesięczny taki rozszerzony rozkład. Dlaczego słońce? Dziękuję. Dlaczego? A, dziękuję. Ok. No i teraz tak, sprawdzamy tą waszą osobę. Tak jak mówiłam, do końca dopytujemy. Okay. Powiem coś takiego, lewki. Wasza osoba w październiku w głowie, ona wchodzi z wami w głowie jakąś polemikę, na coś się nie zgadza. Ona w głowie coś podważa, coś związanego z tą relacją, coś związanego z wami. Jest tu taka zawadiackość, taka, wiecie, <laughs> kłótliwość. Tu jest taka kłótliwość. A powiem na przekór, a powiem inaczej. Zobaczę, jaka będzie reakcja lwa. A zrobię to inaczej. A odwrócę <laughs> kota ogonem. Coś takiego. Odwrócę kota ogonem. Zobaczę reakcję lwa. A podstawą tego jest to, że wasza osoba chwilę przed październikiem stawia wam granice na poziomie głowy. Na coś sobie nie pozwolę. Pewnych granic nie pozwolę przekroczyć nawet lwowi. Bronię się. Stawiam barykady, stawiam opór. No i dlatego w październiku po prostu ja już nie pozwolę sobie na jakieś zachowania, stawiam im granice i będę walczyć, będę wchodzić w polemikę, żeby te granice nie zostały przekroczone. W sercu. W sercu jest jak gdyby Powiem wam najpierw coś takiego, to co widzę przed październikiem, ta osoba wasza była w złej energii. W energii granic, w energii jakiegoś uzależnienia się od was albo uzależnień. W energii jakiejś biedy, zubożenia, coś nie szło tak, coś było jakieś pomniejszone. I to jest zła energia, to jest energia ciężka, energia problemów, turbulencji w relacji. Ale ta energia zostaje, wydaje mi się, że ona została przepracowana przez waszą osobę, bo ta energia znika w październiku na rzecz bardzo dobrej energii. Mówię, ktoś przepracował swoje dylematy, swoje jakieś, <laughs> no to jest diabeł, tak? Swoje jakieś diable schematy. Ktoś to wszystko przepracował i w październiku wychodzi do was z świetną energią. W sercu nadzieja, musi się udać. Pokładam w tej relacji wielkie nadzieje i w ogóle te wielkie nadzieje dotyczą początku. Ta osoba jest w energii początku. Coś się zaczyna, coś się między nami rozpoczyna, coś będzie na nowo, coś jest nowego. I ta osoba z entuzjazmem dziecka wchodzi w to wszystko, co ta relacja za sobą niesie. To jest energia dziecka, energia entuzjazmu, energia początku. I przy tym jest słońce. Ta osoba uważa, że to się musi udać, tu wszystko idzie dobrze. No ale podstawą tego jest diabeł. Czyli przed październikiem ta osoba w pozycji uczuć, serca bardzo sobie z czymś nie radziła. Bardzo sobie z czymś nie radziła. Z jakimiś uczuciami, emocjami bardzo sobie nie radziła. I to zostaje, tak jak mówię, w październiku przepracowane na rzecz świetnej energii, nowego początku, entuzjazmu. Przy słońcu rzeczy powinny się udać. Tak się pokazuje. I czy ta osoba wyjdzie do Was z działaniem? No i mówię, i znowu, wcześniej, przed październikiem tutaj jest jakaś bieda, jakby przed październikiem tego działania nie było, nie wiem, to działanie było odsunięte, ta osoba odchodziła z działaniem, że nie może się udać między nami, jest za ciężko, tak? Czuję pomniejszenie, nie, jestem niewidoczny w tej relacji, ta relacja mi zabiera. I zostaje to przepracowane na rzecz energii króla różdżek. Ta osoba jest bardzo atrakcyjna, jest bardzo dynamiczna. Jeszcze przy tym głupcu to jest w ogóle No taka energia żywości, pewności w działaniu, masy inicjatywy i ta osoba będzie z taką inicjatywą do Was wychodziła. To jest ktoś, kto działa. Jedyna sytuacja, która tutaj może sprawiać pewne trudności, ale nawet może nie, bo to nie jest też jakieś, wiecie, nie jest to taka strasznie ciężka energia. To chodzi o głowę, że ta osoba chwilę przed październikiem stawia granice na poziomie głowy, mentalu. Na coś się nie zgadza, czemuś mówi nie i w październiku ona tego będzie broniła, tego swojego nie, tych swoich granic ona będzie broniła, ta wasza osoba. Tu jest polemika, tu jest takie zawadiactwo, takie droczenie się, ale też nabywanie nowych umiejętności. Chęć nabywania nowej wiedzy, nowych umiejętności. Dobra, sprawdzamy lwy was. Dobra. No i znowu dopytajmy, nie? Dopytajmy, co tu się dzieje. Dopytajmy. Okay. Dalej, poproszę. Ale leci. Dobrze, no zostawmy tak. Dziękuję. O, no mówię. Dobra, ojeju. Jejku. Bosiu, spodu talii dublują mi się, słuchajcie, karty. Dublują mi się karty. Ale mi się, w ogóle bardzo dużo kart mi się powtórzyło. Jest u waszej osoby, tak jak mówię, jest głupiec, jest nowy początek. U was też jest głupiec, nowy początek. U waszej osoby jest czwórka buław, u was jest czwórka buław, u waszej osoby na spodzie też jest czwórka buław i też jest słońce. Dwa razy słońce, dwa razy czwórka buław i dwa razy głupiec. Wow. Dobrze. Dobrze, czy już czytam? No pięknie, tu są nowe początki. Tu są nowe początki. U was, u tej osoby. Coś się rozpoczyna, jest jakaś nowa droga. A to wszystko, tak jak mówię, jest przy słońcu. Czyli to wszystko musi się udać. To musi być pięknie. Dobra. Lwy. U was w głowie też dziwnie. No właśnie, u was i u tej osoby jest jakaś niezgoda na coś. Wy w ogóle no, nieczyste intencje, chcecie coś ugrać w głowie, wygrać, albo dopatrujecie się u tej waszej osoby jakichś nieczystych intencji. U was też jest taka, wiecie, u tej osoby jest szermierka słowna i u was też jest szermierka słowna, ale wy chcecie za wszelką cenę coś ugrać, wygrać. A podstawą tego są jakieś młode, kiełkujące uczucia przed październikiem. Wychodziliście z uczuciami tak delikatnie do tej waszej osoby.
Ale już w październiku myślicie, czy dobrze zrobiliście? To jest takie dziwne. Jakbyście oboje... No w głowie jest tutaj u was, w obojgu jest jakaś niezgoda, kłócenie się, przedrzeźnianie, nie, takie, no to coś takiego jest. U was obojga w głowie lekki chaos, chaos. W sercu, no mówię, a w sercu już macie fajnie, bo w sercu u was jest, kurczę, czwórka buław, tak jakbyście uważali, że to jest ta osoba jest wam przeznaczona, wybrana, chcecie z nią świętować. Tu będzie jakieś świętowanie, jakaś radość. A to wszystko spowodowane tym, że już wcześniej wychodziliście do tej osoby z inicjatywą i przy tym jest, mówię, świętowanie, teraz radość, jakbyście zbierali w serduchu na poziomie emocji żniwa tego, że wcześniej wyszliście do tej osoby z działaniem. Tylko jest coś takiego, bo jesteście w takiej energii bardzo empatycznej, rozumiejącej kobiety, jakby patrzącej na świat w tym momencie, w październiku, przez pryzmat uczuć. Ale jak gdyby z tą energią, to wy tą energię zabieracie dla siebie. Wy ją zostawiacie dla siebie, dla tego świętowania w sercu, dla tej radości. Dla siebie to zostawiacie. To jest piękna energia, ale jakby ona jest dla was zarezerwowana. Pilnujecie swojego wnętrza, swojego serca. Ale tu jest, mówię, no, tu jest jakieś świętowanie, świętowanie na poziomie serca. Takie coś pięknego, radość, stabilność. <clears throat> Przepraszam, bo aż się <laughs> zakrztusiłam. <clears throat> No i mówię, drugi, u was też jest głupiec, u was też jest nowy u was. Znaczy ta osoba będzie wychodziła do was, tak jak mówię, z działaniem, bo ona jest w energii bardzo aktywnego mężczyzny, sprawczego. I ta osoba będzie do was wychodziła z energią, z działaniem, z propozycjami, z randkami, ze wszystkim. I wy się prezentujecie w październiku w karcie kochanków. Ta osoba jest dla was bardzo ważna. To jest osoba z przeznaczenia. I to jest powiązane z tą nową drogą, którą chwilę przed październikiem powzięliście. Jest nowa droga przy karcie kochanków. Ale tak jak mówię, karta kochanków jest też kartą wyboru. Są dwie drogi przed wami. I przyjdzie wam w październiku na coś się zdecydować. Ale przy tym jest nowy początek, no. Coś nowego się wydarzy, coś nowego się dzieje. I wam przyjdzie zdecydować, którą drogą idziecie.
Ale ta osoba, tak jak mówię, w tej karcie jest dla Was, no, jest Wam przeznaczona, jest dla Was bardzo ważna i tak dalej. Jedyne co, to tą bardzo dobrą, opiekuńczą, wrażliwą, empatyczną energię zostawiacie dla siebie, jakby zachowujecie ją dla swojego serca. Opiekujecie się swoimi emocjami, swoim sercem, swoim wnętrzem w tej energii, nie? No, dwa razy nowy początek, dwa razy słońce, to się musi udać. Nowy początek przy słońcu musi się udać, wszystko musi być pięknie. Jedyne co to ta głowa u Was i u tej osoby. Tak jak mówię, kłótliwość, nerwy, sprzeczki, chęć wygrania za wszelką cenę. I to jest tylko głowa. U waszej osoby i u was. Ta głowa jest taka do poukładania, ale serce, działanie u was i u tej osoby jest, no po prostu jest piękne. Mhm. Tutaj nie mam się do czego przyczepić, bo tak jak mówię, <laughs> nawet jeśli ta osoba miała jakąś mroczność w sobie, to ona w październiku tą mroczność uleczyła. Te granice, tą biedę, to jakieś zubożenie, ona to uleczyła i ona w październiku jest, mówię, w świetnej energii ta osoba. Wy też jesteście w świetnej energii. A to wszystko dlatego, że chwilę przed październikiem na każdej płaszczyźnie wychodziliście z nowym początkiem, z czymś nowym. I to owocuje i to kiełkuje w październiku, przynosi owoc, nie? Którym można się cieszyć i świętować. No, taki przekaz dla lwa. No tak jeszcze sobie patrzę. Tak. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie mnie tam, komentujcie, lajkujcie. Niedługo chyba tysiaka będę miała, słuchajcie, jak tak dalej pójdzie. To już będzie w ogóle kosmos. 1000 subskrypcji. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za wspieranie. Bądźcie zdrowi w październiku. Nie tylko, no ale czytanie na październik, życzenia na październik. Bądźcie zdrowi, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.